Siemano mordziaty, zaczynamy filmik. Dzisiaj orka i talerzowanie. Ale jednak zmiana planów i biorę osiemdziesiątkę, jadę zbierać belę. I biorę jeszcze M T Z, już został naprawiony. A co wy tu widzicie? Unia Atlas. Kupiliśmy nowy pług do M T Z. No i co, do osiemdziesiątki podczepiam siwą. Na siwej mam rowerek i będę potem wracał po M T Z. No i co, trochę porałem już. Teraz jedynie co, to jeszcze będzie trzeba potalerzować tu po, po tym polu, gdzie zbieraliśmy, gdzie były bel, gdzie będą zbierane dzisiaj bele. O kurde, przyczepa mi się sama odczepiła. Ale po M T Z pojadę, jak już miejsca chyba nie będzie. Na tej, na tej przyczepie. No i co? Tu osiemdziesiątkę Karol powiedział, a wiesz co, jeszcze sobie ją trzymaj, bo on i tak jej jak na razie nie potrzebuje. Tu ziemniaki już ładnie rosną. No i co? Ciśniemy po polu sąsiada. Jedziemy na pole, tam gdzie belowane było, tam, tam przyjechał. Rowerek ściągnięty. Ładujemy te bele. Będę ładował po dwie. No i co? Nakładamy beleczki. A no i piszcie w komentarzach, jaki traktor mamy no teraz kupić. Do wyboru macie Ursus, Belarus, Rus i Zetor. No i co? Fajnie idzie tą osiemdziesiątką. Patrzcie, nawet jak tura z tylniego ściągnę, to nie podrywa jej. No i co? Kurde, gałęzie obcierałem po mordzie. Potem wyglądam jak, jak jakiś idiota poharatany. Tu ładnie bel nasypał, ale tu też nie są y, piątki, tylko trójki. No i co? Ta osiemdziesiątka jego fajna jest, ale on powiedział, że on jej nie sprzeda, bo ona ma u niego dożywocie. Ładnie się te bele układają. Jadę na koniec pola i stamtąd będę zbierał. Co, wturlałem trzecią belkę, no i trzy teraz mam. Teraz najważniejsze to, żeby tego zestawu nie wykaftanić.
No i co, nawet już to ładnie wygląda. Te trzy bele ładnie ułożyłem. No i co, dwie bele teraz. No i będzie pełen zestaw i jadę na następne pole zbierać. To ładnie jest poukładane, teraz idę do... Byle tego jeszcze nie wypieprzyć, to będzie cud. No i co, jedziemy. Ale by teraz ładna miniaturka była. Ale nie, może będzie ładniejsze miejsce. A no i teraz po drodze nie będę nagrywał, bo mam kisiel w gaciach, że to wypieprzę. Patrzcie, jaki fajny pomysł, rowerek tu wrzuciłem. A tu już patrzcie, ładnie jest potalerzowane. Jak na razie dobrze się to zapowiada. No i co, bardzo ładnie mi to idzie. Ładnie. Zestaw został ładnie dowieziony, bez wypadku. A tu przede mną są, no nie moje przyczepy, tylko pana Jana, bo pan Jan sobie tu u nas zostawił. Rowerek odłożony, a więc idziemy szybko prędem do osiemdziesiątki. A tu poplon jest posiany. Już nawet późno jest trochę. No i niestety będę musiał w ciemno nagrywać, bo już jest dwudziesta pierwsza. No, podczepienie ściąg- i, od- i zamknięcie i przygotowanie tej przyczepy, wyczyszczenie jej, to nam zajęło trochę czasu. Jeszcze teraz będę musiał powalczyć chwilę, bo ona się ciężko otwiera. No ale co, damy radę przecież. Oj, coś tak raz świeci, raz nie. No i co, otwieram tu te burty w tym... Kurde, ciemno, latarka mi się popsuła. No i co, ładnie otworzone. Ładuję. I tu nie będę nagrywał, bo się boję, że jakiś wypadek zrobię. Tata przyjechał do pomocy, ja tu ładnie już tata ułożył pierwsze dwie bele. Przestawiam te... Dziadek już szykuje bele, ja tu przestawiam zestaw. Widzimy się już jutro. I co, tu ładnie już wszystkie bele poukładane, teraz tylko burty zamknąć.
I widzimy się już jutro. Witajcie w drugim dniu akcji. No już zebraliśmy belę. I teraz jadę osiemdziesiąt dwa M T Z-em talerzować tam. Ale nic z tego, bo mam jechać, pobronować po talerzówce. No i nici z talerzowania chyba na tym filmie. A co ciekawego jest w bronowaniu? No nic. A najgorsza robota zawsze schodzi na kogo? No na mnie. Widzimy się później. Ale jeśli oglądacie se- serię Wakacje w Boćkowie, to wiecie o tym, że oni to już, nie wiem, albo za chwilę będą kupywali ten kombajn, albo nie wiem, im tam cały czas wuja to ni- nawet mu nic, nic nie wspomina młody o kombajnie. No Rafałek też teraz nie przyjechał, ciekawe dlaczego. Piszcie w komentarzach, no na propos tego naszego kom- cią- kombaj- y, ciągnika, jaki mamy tu sobie kupić. No i czy ogląd- y, czy zrobić ja na przykład, be, wiem, że dostaniecie y, w czwartek filmik z The Huntera. Witajcie z pola. Pobronowałem i teraz co? Jadę trzypekiem z beczkowozem. Wuja tam dalej pojechał na, do, w, do dziadka yy, Bartka pojechał bronować nie do tego tu, tylko do tego mojego drugiego. No i co? Tam bronuję, a ja teraz mam porozlewać trochę substancji zapachotwórczej. <laughs> I co, nie nagrywałem tego, właśnie wracam już z pustym beczkowozem. Jechałem po, y, zapełnić, wracam z pustym i co? Podczepiam do sześćdziesiątki pług i jadę orać. Rok temu, pamiętacie, tu stał bizon, a bizon teraz stoi, teraz stoi tu. Tu właśnie wiatę do bizona postawiliśmy, ale bizona nie ma, bo kuzyn kuzyn Rafałek, y, ku, kuzyn Rafał pojechał mucić jeszcze na usługach. Też, co słyszałem, to dziadek pojechał hał tym mm, trzydziestką, bo tam y, coś tam szukał, nie wiem czego. A no i patrzcie, drzwiczki zamontowałem teraz. Teraz będzie ładnie, pięknie. Nie będzie już wiało. Na, co? Jakie będą następne odcinki? No to będzie jeszcze siew rzepaku, ale to nie, przy, ale to nie my będziemy siali, tylko Krzysztof nam przyjedzie swoim wielkim zestawem do zasiania. I jeszcze siew Jeszcze pewnie jeden odcinek z orki. Akcja kiszonka. Akcja ziemniaki. O, jeszcze sianokosy będę chciał zrobić. No i co? Trochę tu oram. Teraz do trzy P K podczepiony pług Unia dwa, a tam widać, że dziadek przyjechał geplem. Tu już jest przy-, przez, y, po tym wielkim pługu orane, bo to tr-, na zagony podzielili to pole i na zagony orali. A ja będę na kwadrat, na krechy orał. Widzimy się już później. No i co, dziadek się wziął za orkę.
Mm. Ale ja się zawiszę.
Jak widzieliście, dziadek przejął stery orki, a ja wracam trzydziestką na gospodarstwo. I mam podczepić, yy, mam załadować pierwszy rozrzutnik. No i jednak jutro będziecie, yy, w, w piątek dostaniecie akcję z rozrzucania łajna. No i co? Wysypuję tu łajno.
Dobra, to mamy. A, tu w sumie hamulców nie musimy podczepiać, bo ja ją i tak
Co, zasypałem już rozrzutkę. No i co? Tutaj rozpoczynam rozrzucanie. Tu po talerzówce rozwalamy gnój. I tym pięknym widokiem chciałbym powiedzieć wam cześć. Pozdrawiam Jakuba Kopińskiego, Marcela Bednarskiego. Na razie, cześć.